Hejka, witajcie, z tej strony ja, wasza Vanilka i witam was w kolejnym odcinku na kanale Nicoli. Tak jak widzicie, to dzisiaj ja poprowadzę ten odcinek od początku do końca, będę tylko ja. Jak już pewnie zauważyliście, właśnie jestem w wiosce e, zimowej, e, czy jakoś tak, nie wiem. Ogólnie przyleciałam tu, bo dawno, dawno, dawno mnie tu nie było, a podobno są jakieś zmiany, dlatego jestem bardzo ciekawa, jak to teraz wygląda i sobie zobaczymy tą jakże cudowną wioskę zimową, wioskę Mikołaja. W każdym bądź razie zobaczymy, czy w ogóle Mikołaj będzie, bo z tego co wiem, to w tamtym roku go nie było i mam nadzieję, że dzisiaj on będzie. To znaczy w zasadzie w tym roku. Ogólnie przyleciałam oto tymi saniami, jak wiecie, bo tymi się jeździ tak tutaj, znaczy przylatuje w zasadzie. Chociaż widzicie, już nie ma reniferów, a były, były, bo renifery ciągnęły kiedyś tą, ten, ten powóz. W każdym bądź razie nie narzekajmy, <laughs> nie narzekajmy. A ja jestem w tym dobra. Okej, więc zjeżdżamy w dół, bo tutaj nie ma co robić na górze, więc zjeżdżamy w dół. Uuu, zawsze to uwielbiałam. I uwielbiam nadal w zasadzie. Dobra, więc ogólnie mam nadzieję, że wszyscy pamiętają e, wioskę Świętego Mikołaja, czy tam wioskę zimową z tamtego roku, jak i pozostałego czasu. Em, ja pamiętam tak, e, no nie, no pamiętam, można powiedzieć, że pamiętam. I już na początku tutaj widzę, że są o mega zmiany. Przede wszystkim, co mi się rzuciło na sam początek, to ten cudowny piesek. Ja uwielbiam psy. Ja się bardzo dobrze dogaduję z psami ogólnie. Ogólnie, wiecie, ze zwierzętami <laughs> innymi. Bardzo ładny, ale zostawmy go, ponieważ zajmijmy się może wioską. Tutaj widzimy jakieś sklepy. I jestem ciekawa, czy coś jest innego w tych sklepach niż było do tej pory. Wiecie, o co chodzi, zaraz zobaczymy. Tutaj są jakieś ubrania, to by było dla Nicoli, ale widzę, że tutaj są takie ubrania, w których ona w zasadzie nie gustuje. No, tutaj jakieś właśnie też widzę wodze i tak dalej. No, szczerze, nic dla mnie ciekawego. Ciuchy jak ciuchy, aczkolwiek nie mój styl, ani Nicoli. Tutaj mamy dalej kolejne ciuszki. Szczerze mówiąc, te spodnie są nawet ładne, ale czy by się Nicoli spodobały, nie mam pojęcia. O, zobaczmy te... O, nie można zobaczyć. No dobra, trudno. <laughs> Trudno. Ale widzę, że tu są po prostu... O, jeszcze tutaj mamy jakiś straganik. Tutaj są swetrowe... Aha, czyli to są te sweterki, które w zasadzie były w tamtym roku. Nie wiem, czy te czapki były, ale wiem, że te sweterki... E, przynajmniej niektóre, bo... Nie, no, wszystkie były. Z tego, co oczywiście pamiętam. Dobra, tutaj mamy kolejny straganik, tutaj jest sklep świąteczny strój. Um, no i tutaj same takie bardziej dla...
O wow. Co zero, no to coś im się chyba pokićkało. W każdym bądź razie fajne takie rzeczki yy, świąteczne. Osobiście bym nie kupiła, ale pewnie ktoś sobie kupił. Pewnie komuś podpasowało. W ogóle bardzo one są śmieszne, prawda? Bardzo są śmieszne, nie wiem, dla mnie są mega śmieszne. Te, nie pamiętam, jak one się nazywają. Na H coś? Chyba nie. Nie wiem, nie pamiętam. Ale chodźmy dalej. Tutaj mamy jakieś krzesełka, jakieś stoliczki, na których można sobie pewnie posiedzieć, aczkolwiek Nikoli dzisiaj ze mną nie ma, więc sobie nie posiedzi. No, tutaj mamy też, tutaj nie, tutaj nic chyba nie można kupić, czy można? Nie, tutaj nic nie można kupić. Dobra, idźmy dalej, idźmy dalej. O, tutaj widzę, że prezenty otwarte, mhm, tak, czyli Nicola tu już była. Ale widzę, że tutaj jednego nieotw- nieotwarty, trzeci dzień, dzisiaj jest trzeci, tak, dokładnie. Spodnie podmuch śniegu zdobyliśmy. No, niestety nie zobaczę, no jak widzicie, Nicola ma tutaj w swoim inwentarzu straszny bałagan, nie, nie, nie wiem, ona tego po prostu ogarnąć nie potrafi. Ja to w końcu chyba zrobię, bo naprawdę się nie da tak żyć. W każdym bądź razie, co tutaj mamy jeszcze ciekawego? Spójrzmy może na mapkę. Tutaj chyba jest padok, z tego co widzę. Tutaj mamy jakiegoś konia. Pojedźmy, zobaczmy konie, ponieważ słyszałam, że tutaj stoją gdzieś koniki. Do kupienia oczywiście. Pingwiny? Pingwiny! Sowy! O mój Boże, patrzcie te sowy! O nie, ja, o nie, trzeba nie... Oj, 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 coś mi się... Ojej, oj. Dobra, nic nie było, nic nie było. A, tutaj są tylko do kupienia po prostu zwierzaczki, z tego co widzimy. Znaczy, znaczy zwierzaczki, ale nie ma sów do kupienia. A szkoda, że nie ma tych... Mhm. Okej, dobra, dobra, mamy psa, mamy psa. <laughs> Dobra, y, już, już naprawiłam tego buga, co się stało <laughs> z tym psem tutaj, ale dobra, nieważne. Tutaj widzimy konie. Tutaj są konie, które były chyba w tamtym roku, z tego co kojarzę. Nicola pewnie by mm, bardziej wiedziała, ale mi się wydaje, że były, tylko czy ten był? Tak, ten też był. Ten też był, no. Ej, nie wiem, czy cena ich nie spadła. Nie, tego nie. Tego akurat nie, ale jest bardzo śliczny. Um, zawsze mi się podobał. Znaczy, ta maść oczywiście, w sensie. Nie, żeby ten, nie żeby coś. I tutaj mamy jakiegoś Hajdruna. Hajdrun? Tak to się czyta? Chyba? Ale super jest. No, sobie tu będą stać i stać. Dobra. Yy, dalej. Tu mamy do wymianki, co nie? Tak, tu mamy... A, inwentarz jest pełny. No tak, no Nicola oczywiście, jak mówiłam wcześniej, po prostu syf, kiła i mogiła. Także no... No, także no. Dobra, jedźmy dalej, jedźmy dalej, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Czy tu się świeci coś na niebiesko? Jestem bardzo ciekawa, co to jest. Zaraz to sprawdzimy. Aha, to jest po prostu szafa. Okej, zrobili tutaj... A, no tak, nie piszę magazyn, ale chyba mi zasłaniała wcześniej y, dziewczyna. <laughs> To chyba nie widziałam, dlatego. Mm, mogłabym jej tutaj zrobić porządek, ale...
Ale Nichola ma sama to ogarnąć. Jednak, tak postanowiłam. Nie będziemy aż tacy mili. Dobra, tutaj w tej części byliśmy, no tak, pojedźmy. A w tamtej chyba też byliśmy. Czyli w zasadzie całą... Ej, albo mi się wydaje, albo ona kiedyś była większa ta wioska? Ale pewnie mi się tylko wydaje. Bo dawno mnie tu nie było. Co nie? Chyba tak. Tutaj są jakieś domki, czy my tutaj byliśmy? My tutaj nie byliśmy. Czy tutaj jest coś ciekawego? Nie, to są po prostu same domki. Ja jestem ogólnie ciekawa, czy w tej wiosce y, będą też do zbierania chyba gwiazdki? Bo pamiętam, że kiedyś Nichola jeździła tutaj i zbierała jakieś gwiazdki czy coś takiego, y, bo były pochowane po całej, po całej krainie. Nie mam pojęcia, czy będzie coś takiego teraz. Y, w każdym bądź razie, czy opłaca nam się szukać teraz te, tego? Ale nie wiem. Możliwe, że będą, ale to już trzeba będzie się bardziej zagłębić. O, tutaj fajnie, że zrobili mm, ognisko. Uuu, jak cieplusio. No, cieplutko się zrobiło, ale nie możemy tutaj tak się wygrzewać, yy, bo trzeba zwiedzać dalej. Chociaż raczej tutaj już nie będzie nic takiego ciekawego do zwiedzania. Ale dobra, pojedźmy dalej i może coś odkryjemy. O, co tam było? Coś przykuło moją uwagę, tylko że sama nie wiem co. To przykuło moją uwagę. <gasps> O mój Boże, to są niedźwiedzie! To znaczy nie powinnam podchodzić tak blisko.
Damn, son.
O wow! O, o wow! Ej, o wow! <laughs> Nie powinnam podchodzić, prawda, tak blisko, ale one śpią, a ja dużego hałasu może nie robię, w sensie, no nie, nie robię. Znaczy, gadam, to robię, ale... Ale jak widać nie budzą się. Tak, dokładnie. Zostawmy je może w spokoju. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że tutaj niedźwiedzie dali. <laughs> Więc... E... Ej, o, o, tutaj jest ślepa uliczka, nie wyjedziemy stąd. Dobra, wyjedziemy tędy. Zostawiamy niedźwiedzie, idziemy eksplorować dalej tą jakże cudowną, mroźną krainę. Ym... Możliwe, że tutaj będą też chodziły sobie jelonki. O, coś tam biegnie, coś tam biegnie, co to? To są chyba te liski, prawda? Chyba tak. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają te kulki, takie oświetlone. Za super są. <laughs> Dobra. U, pingwinki! O, o, to trzeba sobie zrobić zdjęcie z nimi. Dobra, zdjęcie zrobione. U, tu jest to wejście, tu jest to wejście takie magiczne. Dobra, idziemy tam, ja muszę tam iść. Ja muszę... Oj! Prawie go zdeptałam, o ile tego nie zrobiłam. Okej, nie rozmyślajmy nad tym, może lepiej. Idziemy tutaj na magiczne przejście. Okej, dobra, gdzie, jak, jak mamy tutaj? Dobra, bo ja y, ogólnie nie wiem, jak mam iść dalej, więc muszę poczekać, aż ten niebieski tutaj podejdzie. Dobra, czyli jakoś tak trochę tu. Tak, tak tu. I tak trochę tu jakby. Nie! Nie! Dobra, jeszcze raz, ja się tak szybko nie poddaję i się nie poddam, dopóki ja tam nie wejdę.
Okej, ale mnie cofnęło. Mnie cofnęło, więc dobra, próbujemy dalej. Nie!
No, God!
Nie! Ja po prostu w to nie wierzę. No bez... nie! Okej, wiecie co? Wiecie co? Ja sobie tutaj może później przyjdę, jeśli będę miała... Ja się tak szybko nie poddaję i się nie poddam, dopóki ja tam nie wejdę. Tutaj mamy jeszcze ciekawego. Ja bym sobie poszła nad ten... nad ten... Wow! Okej, dobra, przeżyłam. Nad ten... nad to jeziorko, nad ten sta... Nie no, jeziorko, co nie? Zamarznięte, oczywiście musiałam jeszcze się wrąbać, musiałam się wrąbać w drzewo, bo nie byłabym oczywiście sobą, gdybym tego nie zrobiła. Dobra, jesteśmy. Czy tutaj... No, tutaj jest po prostu taki zwykły, zamarznięty stawik. Ale my tu chyba nawet przejeżdżaliśmy. Nie wiem, ja już naprawdę e, mam pamięć słabą. <laughs> Um, dobra, wiecie co? Tutaj chyba już nic takiego ciekawego nie będzie. Mi się tak przynajmniej wydaje, że nie będzie. Ale poczekajcie, poczekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Ja tutaj nie widzę znowu Mikołaja. No nie, no nie dodali mi Mikołaja do gry. Co to są za święta bez Mikołaja, ej? No naprawdę. Wiecie co, no jestem zawiedziona. Jestem zawiedziona. Bo Mikołaj zawsze stał tutaj na tej górce, mi się tak wydaje. No nie wiem, no nie wiem. Nie ma Mikołaja. Lipa. No ale ogólnie oceniając tą całą wioskę, to szczerze mówiąc jest fajna, ale chyba podobała mi się tamta. W sensie, no tak, tak mi się wydaje, że mi się podobała tamta. No cóż, pewnie Nikoli e, podobała się też tamta bardziej. W każdym razie nie możemy, prawda, narzekać. Jak na początku powiedziałam, bardzo dobrze mi to wychodzi, ale nie można. Znaczy można, ale bez przesady. Dobra, bo mi się ogólnie nie wydaje, że tutaj będzie coś jeszcze ciekawego. Ogólnie zwiedziliśmy sobie całą wioskę i w zasadzie obszary poza wioską. Więc teraz czas wracać do siebie, bo to jest tak zimno, ale naprawdę. To jest okropnie zimno, dlatego trzeba wracać. Ej, zauważyłam, patrzcie, co się dzieje z tymi nogami. Oj, za późno, ale <laughs> widzieliście, co się dzieje z tymi nogami tego konia, jak się ładuje? Dobra, a więc jesteśmy już tutaj u nas, wróciliśmy. I jak widzę, tutaj mamy zorzę. To jest zorza polarna, prawda? Z tego co wiem, to pojedziemy sobie do tej zorzy i tam będą pewnie jakieś zadanka, z którego... Yy, tam będzie zadanie, z którego dostaniemy te... To, co Nicola już to dostała, bo robiła wczoraj. To są gorące pozdrowienia, już chciałam mówić zimowe pozdrowienia, wiecie o co chodzi. Zima i te sprawy. Ale dobra, jedziemy i tutaj jest bliziutko, myślę, tak, tak, to jest bliziutko. Więc zaraz tam przybędziemy. Dobra, jesteśmy, to tutaj jest. Tak, to są... Wow! Koziołki? Koziołki, matołki? No nie! Nicola, ja cię zabiję. Dobra, może teraz? O, wow, wow! Oj, oj! O! A, czyli trzeba... Jezus, jak się patrzysz na mnie, Boże kochany! Dobra, trzeba pozbierać jej te dzieci. Mogę tak... Oj, tak go klapnąć? Znaczy, <laughs> tego... Ten... Czy, wiecie o co chodzi, dobra, bo źle to brzmiało. Okej, gdzie one mi się rozproszyły wszystkie, no? Mamy jednego, daleko nie mogły pójść, na stówę. O, o, jest drugi.
Weźmy go. Dobra, jeszcze trzeci. Trzeci chyba poleciał gdzieś tam, mi się wydaje, bo tam jeden, ta, tu drugi był i gdzieś trzeci poleciał chyba w tą stronę, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że się nie mylę. E, tylko gdzie on może być? Tak daleko, żeby go wywaliło? No nie, no chyba nie. Hmm. No i teraz mamy problem ze znalezieniem tego trzeciego. To był jeden, to tutaj już nie będzie drugiego, ale dobra, pojeździmy, zobaczmy. Dobra, mam go, objeździłam całe, wszystkie te, tam gdzie można było objeździć, to tam właśnie objeździłam i dopiero go tu znalazłam, no po prostu masakra. Ale dobra, wracamy do ich mamy chyba, z tego co widziałam, to jest ich mama. Lecimy oddać te małe koziołki, matołki i... No. Już? To tyle? A gdzie moje gorące pozdrowienie? Au! A! Co ja zrobiłam? <laughs> Co ja zrobiłam? Nie! O mój Boże, dlaczego? Przecież ja chciałam tylko moje gorące pozdrowienie! Moją nagrodę za znalezienie ci dzieci! Nie! Nie! <laughs> Boże, co ty robisz? O! O. Dobra, ona sobie zasnęła, okej. Czy ja mogę już zabrać swoje gorące pozdrowienie i po prostu stąd odejść? Gdzie są te kozły? Gdzie te małe koziołki poszły? Bo ja naprawdę nie wiem, gdzie te małe wariaty się podziały, nie? W sensie jakby zaczęła mnie gonić, one gdzieś poleciały chyba tam. Czy ja mam je jeszcze znaleźć? Co mam zrobić tak naprawdę teraz? Bo ja nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. A, dobra, mam! Po prostu musiałam... O, ale się zmniejszyła. Po prostu musiałam y, kliknąć na nią drugi raz. A ja jeździłam w poszukiwaniu znowu jej dzieci. Tutaj mi się dalej to w ogóle świeci, nie wiem czemu. Ale jako że zadanko jest zaliczone, dostaliśmy gorące pozdrowionko. Kolejne, czyli mamy już pięć razem, więc super. Yy, moglibyśmy zamienić sobie to na P D dla jakiegoś konia Nikoli, ale... Ale po co? Sobie pozbieramy więcej i więcej i dopiero może wtedy porozmieniamy to z Nikolą. W każdym bądź razie lecimy zrobić kolejne gorące pozdrowienie, w sensie zdobyć kolejne gorące pozdrowienie i chyba jest kolejne w Forcie Pinta, więc sobie tam pojedziemy. Ym, I zobaczymy, co nam e, będzie coś kazało zrobić. Więc pojedźmy sobie podwózką do fortu... Ojojoj, nie tu. Do Fortu Pinta. Dobra, czy to jednak nie jest w Forcie Pinta? Oj, to nie jest w Forcie Pinta, pomyliło mi się. Albo nie. Nie wiem. O matko, o matko. E, ale coś tutaj jest, coś tutaj jest, co tutaj jest? Aha, tu jest po prostu jakiś taki kemping, <laughs> czy jak to nazwać. E, tam nie, dobra, pojedziemy sobie na te południowe kopyto, zrobimy to gorące, znaczy zdobędziemy gorące pozdrowienie. Ehm, farma południowego kopyta. Jest to trochę daleko, ale się przejedziemy.
Dobra, jesteśmy. I po prostu możemy to sobie zdobyć. O, ja, i mamy kolejne gorące. Um, dla mnie zimowe, ale dobra. Mamy lampiony, czyli to nie jest żadne zadanko, tylko możemy sobie popuszczać te lampiony. Ale ja lubię puszczać lampiony, więc sobie puśćmy lampiony. Oczywiście wszystkie zapalimy lampiony, ponieważ zawsze tak robię. Nie wiem, czy wy też tak robicie, że każde po kolei zapalacie. Dobra, uwaga. No i superancko, superancko. Ładnie to wygląda. <laughs> Dobra, więc yy, tak. Ale w zasadzie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej filmików z moim udziałem, abym to ja prowadziła filmiki, to powiadomcie mnie w komentarzach. No i oczywiście, jeśli filmik się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, to będę widziała, że Wam się podobało. Ja lecę dla Was nagrywać kolejny filmik. No i do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream.